Chciałem opowiedzieć o dwóch rzeczach, które myślę są ważne w pracy każdego dyplomaty, a szczególnie ambasadora. Po pierwsze, przy najszczerszych chęciach i przy najbardziej imponujących talentach i przy wielkiej nawet pracowitości, żaden ambasador nie jest w stanie sobie poradzić w swojej pracy bez dobrego zespołu, zmobilizowanego, kreatywnego. I sądzę, że przynajmniej na początku każdej misji każdy ambasador powinien na to zwrócić uwagę i powinien dużo wysiłku poświęcać na stworzenie i zmobilizowanie zespołu najbliższych współpracowników. Ja miałem to szczęście zarówno na poprzedniej placówce w Izraelu, jak i teraz w Waszyngtonie, że trafiłem naprawdę na bardzo zaangażowanych ludzi, dyplomatów, z którymi staramy się robić rzeczy rzeczywiście innowacyjne, kreatywne, ale potrzeba do tego rzeczywiście pewnego wsparcia mocnego ze strony całego zespołu. I powtórzę raz jeszcze, to powinno być na pewno jedno z głównych zadań każdego ambasadora, każdego dyplomaty. I myślę, że mało osób, które dyplomację obserwują z zewnątrz, zdaje sobie z tego sprawę. Rzecz druga, i myślę, że też bardzo mało osób sobie z tego zdaje sprawę, jak bardzo ważna jest siła drobiazgu w dyplomacji. Krótkiej rozmowy, krótkiej wymiany zdań, krótkiego, zwięzłego zdania, które wypowie się gdzieś w rozmowie z kimkolwiek. Czy to będzie kasjer w sklepie, czy to będzie jakiś ekspert, czy to będzie dziennikarz, czy to będzie urzędnik państwowy. Musimy zawsze zwracać uwagę na to i podkreślać, że każdy nasz rozmówca, czy to będzie rozmówca ambasadora, czy to będzie rozmówca dyplomaty pracującego w placówce, jest unikalny, jest najważniejszy, choćby przez te kilka właśnie sekund, kiedy mamy okazję z kimś słowo zamienić. Opowiem tutaj dwie anegdoty związane z moimi spotkaniami i w Izraelu, i w Stanach Zjednoczonych. Kiedyś, kilka lat temu, podczas wizyty w Hajfie w Izraelu właśnie mieliśmy okazję spotkać się i odbyć kurtuazyjną rozmowę z panią burmistrz Hajfy, no, jednego z ważniejszych, większych miast w Izraelu. Przed tą podróżą, przed tą wizytą dosyć skrupulatnie panią burmistrz prześwietliliśmy jej biografię, nie tylko karierę polityczną. Okazało się, że pani burmistrz jest posiadaczką czarnego pasa w karate. Więc jaki od nas prezent dostała? Oczywiście dostała od naszej ambasady polskiej w Izraelu prezent w postaci czarnego pasa karate z naszytymi na ten pas flagami polską i izraelską. No i domyślacie się Państwo, jaka była jej reakcja. Druga opowieść, nieco świeższa, także z wizytą kurtuazyjną, tym razem w drugą stronę, przyjechał do mnie, do ambasady w Waszyngtonie, nowy ambasador Portugalii w Stanach Zjednoczonych. I o czym oczywiście rozmawia się z Portugalczykiem. No, oprócz tematów tradycyjnych, wojna na Ukrainie, sytuacja geopolityczna w Europie, z Portugalczykiem rozmawia się oczywiście o futbolu. No i kiedy się dowiedziałem, że miałem wcześniej też okazję porozmawiać z jego małżonką, okazało się, że jego małżonka pochodzi z Porto i jest wiernym kibicem FC Porto, więc wspomniałem w rozmowie postać naszego słynnego bramkarza Józefa Młynarczyka, który kiedyś z drużyną FC Porto właśnie, portugalską, w której grał, zdobył Puchar Europy. No, ambasador Portugalii oczywiście, jak usłyszał nazwisko Młynarczyka, to niemalże podskoczył na kanapie, na której siedział i był zachwycony tym, że oto ambasador Polski pamięta taką oto postać. Ta wiedza czasami, która wydaje się zupełnie nieprzydatna, czy to będzie wiedza o futbolu, o sztuce, o muzyce, o literaturze, o czymkolwiek, nawet powierzchowna, czasami okazuje się w najbardziej niespodziewanych momentach bardzo przydatna i bardzo pomocna w pracy ambasadora.